W dzisiejszym dynamicznym świecie biznesu efektywne zarządzanie czasem pracy stanowi kluczowy element sukcesu każdej organizacji. Dlatego warto przyjrzeć się, jak narzędzia takie jak Comarch ERP Optima mogą pomóc w optymalizacji tego procesu. A jednym z najważniejszych elementów tego systemu jest jego funkcjonalny kalendarz. Zaczynając przygodę z Comarch ERP Optima, kluczowym krokiem jest prawidłowa konfiguracja kalendarza. Możemy to zrobić w prosty sposób, przechodząc do sekcji Konfiguracja, a następnie do płac i kalendarzy. To tam możemy modyfikować kalendarz, określając okres, dla którego chcemy wprowadzić zmiany, czy to dla miesiąca, czy roku. Ważne jest, aby zadecydować, czy wcześniej zdefiniowane dni mają być modyfikowane, a także aby nanieść święta oraz dodatkowe dni wolne od pracy. Funkcja seryjnego wstawiania dni pracy umożliwia zaś szybkie definiowanie powtarzających się wzorców. Comarch ERP Optima oferuje trzy główne metody rozliczania czasu pracy. Pierwsza z nich to rozliczenie według kalendarza, które jest najbardziej szczegółowe i pozwala na precyzyjne śledzenie czasu pracy każdego pracownika. Jeśli pracownik nie miał odchyłek ani nieobecności, program automatycznie przyjmuje normatywny czas pracy z grafiku. W przypadku nadgodzin lub dni wolnych, takie dane należy nanosić ręcznie w zakładce kalendarz. Drugą metodą jest rozliczenie według obecności. Wymaga ono uzupełnienia wszystkich dni o rzeczywisty czas pracy. Taka procedura działa podobnie jak w przypadku rozliczenia według kalendarza, ale bez modyfikacji zapisu w dniach roboczych. Trzecią metodą jest rozliczenie według zestawienia, która skupia się na podawaniu sumarycznego czasu pracy, w tym nadgodzin i dni wolnych. Aby maksymalnie skorzystać z kalendarza w Comarch ERP Optima, warto wprowadzać regularne aktualizacje oraz precyzyjnie rejestrować nieobecności. Zaleca się także korzystanie z rejestratora czasu pracy, co umożliwia automatyczne ewidencjonowanie czasu pracy pracowników, jednocześnie oszczędzając czas i minimalizując ryzyko błędów. Comarch ERP Optima przygotowało także szereg zaawansowanych funkcji, które mogą znacznie poprawić zarządzanie czasem pracy. Przykładem jest ustalanie indywidualnych limitów nadgodzin dla pracowników oraz automatyczna modyfikacja planu pracy dostosowująca się do odnotowanych nieobecności. Dzięki temu proces rejestracji nieobecności, np. chorobowych, staje się znacznie prostszy dzięki możliwości importu e-zwolnień z plików CSV.
Podsumowując, efektywne zarządzanie czasem pracy z Comarch ERP Optima to klucz do zwiększenia produktywności i optymalizacji procesów w firmie. Regularne szkolenia oraz aktualizacje wiedzy pozwolą w pełni wykorzystać potencjał tego systemu w zarządzaniu czasem. Inwestując w jego wykorzystanie, inwestujesz w przyszłość swojej firmy. Jeśli potrzebujesz wsparcia w tej dziedzinie, zespół doświadczonych specjalistów firmy neoSmart pomoże Ci w pełni wykorzystać możliwości Comarch ERP Optima. Chcesz wiedzieć więcej? Szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do neoSmart.